Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, a dzisiaj specjalny zestaw dla fanów Minecrafta. No bo ta gra ma 15 lat i to jest taki secik jubileuszowy, Crafting Table, stół warsztatowy, prawie 1200 elementów. Cena katalogowa 400 zł bez grosza, ale widziałem na internecie takie najlepsze oferty za około 315. No i co my tutaj mamy? 8 takich nanopostaci budowanych z drobniutkich elementów. Steve, Alex, Creeper, szkielet, wiedźma, osadnik, krowa i świnia. Mamy tutaj nawiązania do 12 biomów. Okej, te 5 modeli można sobie wyciągnąć, no i przede wszystkim zerknijcie, jak po boku dobrze to wygląda. Sama ta kostka nie jest zbyt duża i wiecie, co mi przypomina? E? Macie jakieś pomysły? No to co? Otwórzmy, sprawdźmy. Może to okaże się fajne. Mamy tutaj śnieżną tajgę, lodowe kolce, wiśniowy gaj, wioskę czy też mroczną głębię i wiele, wiele więcej. A w tym miejscu chyba coś podobnego, co występuje w menu gry. A na pewno pamiętacie, kojarzycie, przynajmniej w tych najstarszych wersjach. No to co, otwórzmy. Fajne fotografia, właściwie screeny, jak to wygląda w grze wideo. No ale to też zależy, jaką mamy paczkę tekstur. No i ogólnie ta kostka nie będzie zbyt duża. Jakieś 15 cm wysokości, 15 głębokości i szerokości. Choć tutaj widzę, że nawet 14 wysokości, więc trochę mniej. O, na dole to wygląda trochę jak mapa. No zerknijmy, zobaczmy. To jest na pewno zestaw, który będzie doceniony przez tych fanów, którzy lubią sobie budować z takich naprawdę drobnych elementów. Ups, karton spadł na ziemię, <laughs> ale już chyba nie będzie żadnych głośnych dźwięków. No i co? Tutaj mamy tego głównego projektanta, najprawdopodobniej, i opis. Bardzo dobrze, że są jakieś materiały dodatkowe. A poczekajcie, czy to zostało tak dosyć dobrze wytłumaczone? Jak najbardziej. 15-lecie, no i to mi się podoba. Tutaj są takie kamienie milowe. No i dobrze, to mi się podoba. A z tyłu mamy taką, powiedzmy, referencję dla tego setu, czyli coś podobnego, tylko że w świecie gry. Ty, no bardzo ładnie wydana instrukcja, to trzeba przyznać. I tak się zastanawiam, prawdopodobnie z tytułu tego, że te postacie robimy z malusieńkich klocków, no to pewnie będzie można stworzyć dwa komplety, no bo wiecie, to pewnie będzie w zapasówkach. Ile worków z klockami? Widzę tutaj dziesiątkę, ósemkę No, nie będzie tego znowu aż tak dużo i na dodatek jedna duża płytka. No, przydałoby mi się kilka takich, bo wykańczam pewną rezydencję i właśnie to jako sufit, podłoga jak najbardziej by się sprawdziło. Idę budować, być może będzie fragment speedbuildu, ale coś, co mnie cieszy, no to nie widzę tutaj naklejek. Może wszystko jest nadrukiem? To byłoby coś. A poczekaj, poczekaj widzu, jednak nie jest tak różowo, ale tych naklejek nie ma dużo. No i takie stosunkowo proste w nałożeniu. To lecę. Niecałe 2 godziny budowy i naszym oczom ukazuje się stół warsztatowy. Bardzo sympatyczny zestaw. 10 worków z klockami. Niektóre to miały bardzo mało elementów, ale wiecie, wybaczam. Zresztą od razu zerknijmy na klocki zapasowe, bo to nam dużo powie na temat tego zestawu. Bylibyśmy w stanie stworzyć, no, duble przynajmniej 5 postaci. Mowa tutaj o szkielecie, wiedźmie, Steve'ie, Alex oraz osadniku. <laughs> No nie wszystkie postacie jesteśmy w stanie odtworzyć w drugiej wersji, bo zabraknie nam kilku klocków do krowy i świni i też zwróćcie uwagę, Creeper to jest taki jeden klocuszek z nadrukiem. <laughs> Bardzo to urocze. Jeżeli lubicie mikroskalę, to z tego zestawu będziecie bardziej zadowoleni niż chociażby z lotniskowca. O, a cena jest podobna. Tutaj w przypadku minecraftowego setu mamy jednak znacznie więcej klocuchów i to mi się podoba. Tak naprawdę porównajmy to sobie do tej żółtej kostki ze znakiem zapytania. To są jednak nieco inne zestawy, bo pewnie pamiętacie środek tego question blocka, ależ to było zaawansowane technicznie i możemy sobie jeszcze wydobyć stamtąd Bowsera i wszystko śmiga wyśmienicie. Koniecznie przypomnijcie sobie recenzję tego zestawu, jeżeli zapomnieliście o tym secie. On tak naprawdę ma prawie 2 razy więcej elementów niż ten tutaj stół warsztatowy, i kosztuje dużo, dużo więcej. W każdym razie obok siebie na półce wygląda to całkiem nieźle. Dorzucamy żyrafa i mamy taki kącik fana gier wideo. Tak naprawdę zwróćcie uwagę, jak fantastycznie pikselowo zaprezentowano te narzędzia. Jakieś obcęgi, jakaś piła. No prezentuje się to świetnie, bardzo podobnie jak w grze wideo. Łatwo można podmienić te wszystkie napisy. Ja akurat wybrałem klasyczne, ale możemy sobie dorzucić, o, na przykład takie żółte Finally Complete albo Now in 3D. Ja jednak jestem fanem tych najprostszych rozwiązań. Fajnie, że to się szybko i przyjemnie podmienia. No to co, przyjrzyjmy się detalom, rzućmy na nie nieco światła. O, właściwie to już możemy ściągnąć. Czasem zostają pojedyncze klocuchy. <laughs> Zerknijcie tylko, jak uroczo to się wszystko prezentuje. Mamy miniaturowy system dróg, jest niewielka wioska, po tej stronie gdzieś na uboczu chata wiedźmy, no i wejście do jaskini. Oprócz tego gracze rozpoznają bardzo wiele takich dobrze znanych lokalizacji. No to co, może po kolei będę ściągał te segmenty, bo tutaj mamy 5 takich ruchomych umiejscowionych na płytce 6x6. I tutaj wieczna zmarzlina. <laughs> Zaprezentowano także niewielkie iglo, ależ to jest kreatywne. Tak naprawdę co jakiś czas fajnie byłoby, o właśnie, tego typu mini buildy, mini zestawy otrzymywać w ramach magazynu LEGO Minecraft, no bo przecież nie LEGO Ninjago. <laughs> Okej, sprawdzamy dalej. Jest jaskinia naciekowa, a tam w środku widzę lawę, jest trochę skałek, o, węgiel, złoto, czyli dostrzegam także rudę i kilka drzewek, czerwone kwiatki oraz charakterystycznie spływająca woda. Przecież to jest genialne oraz stosunkowo proste w budowie. Nie musicie mieć tego zestawu, żeby tutaj nieco się zabawić. Oho, ho, głębia. Mrok, tak to powinno się prezentować. Aż tutaj gdzieniegdzie wyglądam, czy nie pojawi się Warden. Ale chyba nie. I tutaj mamy te odpowiednie kolory, mamy jakieś starożytne struktury i to z pewnością jest taki najbardziej ukryty segment. Dalej przenosimy się chyba w takie bardziej przyjemne rejony. O, jakieś kwitnące drzewka i tutaj gdzieniegdzie mamy diaksy. Jakąś taką, nawet powiedziałbym, maluteńką kopalnię, bo widzę tam wózki i tak dalej. To mi się podoba. Następnie, o, jest wioska i tutaj się zdziwiłem, bo użyto takich klocuchów, które są nawet w tej normalnej skali pszenicą i to jak najbardziej się zgadza, a takie domki stosunkowo prosto pobudować. No i jakiś pas zieleni. Tutaj mielibyśmy plażę, jest jakaś rzeka i to wszystko mniej więcej przypomina to, co mamy po prostu w grze wideo. A zerknijcie, <laughs> na górze słońce oraz pojedyncze chmurki, no i tam gdzieś na samym spodzie mapa. Ależ to pięknie się prezentuje. Kreatywne, solidne mury, no bo to musi być dwustronne I jak najbardziej akceptuję kreatywność tego setu, choć tak naprawdę no tutaj Ameryki nie odkryto, ale budowało się to strasznie przyjemnie. Co wam, drodzy widzowie, przypominają te postacie? Oczywiście wąsatego Mario, który został w podobnej logice już zaprezentowany. Tak naprawdę można byłoby się przyczepić, że dorosła świnka jest raczej mniejsza od dorosłej krowy, no ale wiecie, to byłoby takie czepialstwo. No nie mamy mniejszych klocków, żeby te zwierzęta odzwierciedlić, a chodzi jednak o to, żeby to było umowne, takie mocno schematyczne, niemniej jednak wydaje mi się, że jest to rozpoznawalne. Oczywiście z tyłu nie mamy żadnych detali, ten nadruk jest jednostronny, no i zawiera ewentualnie oczy, jakiś nos i grymas, uśmiechnięty bądź nie. <laughs> Na swój sposób jest to urocze i rozpoznajemy każdą postać bez trudu, nie będę się czepiał. A nawet powiem więcej, takie kreatywne wykonanie mobków, postaci grywalnych, przeciwników i sojuszników uważam za duży atut tego zestawu. Dodałbym tylko jakąś minifigurkę, wiecie, taką rocznicową z okazji 15-lecia, to byłby niezły dodatek, prawda? Oj, na tej recenzji chyba nadużywałem przymiotnika kreatywny, tak mi się wydaje. No ale nieważne, słuchajcie, niektórzy mogą mieć pretensje, że te postacie i mobki, one nie są w skali całej tej scenerii. No ale wiecie, my nie mamy jeszcze mniejszych klocków, żeby poustawiać tam w tej wiosce osadników i tak dalej. No to już by musiało być jakieś jeszcze, albo trochę większe i wtedy minifigurki pasują, albo trzeba byłoby stworzyć jakieś specjalne nanofigurki. Ja akceptuję, że właściwie to wszystko jest trochę wyciągnięte poza obrys tej całej skrzynki, bo ona wygląda świetnie, zarówno od tej strony biomów, jak i z zewnątrz. No, zerknijcie raz jeszcze. Fenomenalnie odzwierciedlony młotek, piła i jeszcze jakieś inne narzędzia. Ten zestaw jest fenomenalny, no bo to dokładnie to, czego się spodziewałem. Jeszcze raz zerknijmy na klocki zapasowe. Jest ich cała masa, no i dobrze, że mamy trochę tych nadrukowanych. Moja nota końcowa będzie ultra wysoka, bo tak jak mówię, tutaj zgadza się wszystko. Zarówno instrukcja, jak i ogólne doświadczenie z budowy, a i fani LEGO Minecraft powinni być zachwyceni, dlatego 10 minus na 10. Tak, tak, ostatnio te wysokie noty wyciągam niczym z kapelusza króliki, ale myślę, że akurat ten zestaw na to zasłużył. Koniecznie podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Do zobaczenia. Zobaczymy, czy ten secik jeszcze stanieje. O, powiedzmy do 300 zł.